W korporacji liczy się człowiek. Codziennie prezes pyta ciebie, jak tam zdrowie.
A gdyby tak kiedyś zdrowia zabrakło,
Rzędzi! Raz, dwa, trzy! Korporacja to wyższa racja. Dla chorych zdolnych to prawdziwa rewelacja. Do wyścigu rodaku młody.
Witamy serdecznie wszystkich pracowników naszej korporacji, którzy swoją wytężoną pracą przyczynili się do zbudowania dobrego wizerunku naszej firmy.
I nowego jachtu dla pana prezesa,
W ubiegłym roku nasza korporacja wypracowała zysk,
który znajduje się w banku na Cyprze.
W tym roku korporacja wypracowała straty,
które znajduje się w Narodowym Banku Polskim. Prezes zarządu naszej korporacji Piotr Gąsowski!
Witam Koszalin!
Panie prezesie, no co się stało, że pan zjechał z najwyższego piętra tutaj na poziom zero?
Zjechałem po to, żeby spotkać takie zera jak wy.
Nieznany numer! Nieznany numer! Odebrać?
No to pewnie znowu te hieny od telefonów komórkowych chcą ci wcisnąć jakiś pakiet.
No i znowu indyki na drogę wylazły. Głucha jesteś? Czego nie z powrotem? Jabłka pozrywaj, bo się gałęzie pobrywają zaraz. No zasuwaj. Jak będzie samochód jechał, to mi papierosy kup. Karton.
Aha.
Ojciec, ile razy ci mówiłem, żebyś nie trzymał okularów w nocniku.
Te nie są do czytania, te są do dupy.
Już, można by z szafy skorzystać?
No, no, no.
Lewa szuflada.
Tylko że pan musisz gazetę wziąć. Tylko nie kolorową, bo ma ostre kanty. Ja się ostatnio na zwierciadle naciąłem.
Ojciec, nacisnąłeś tam co?
No.
Telewizor też już mam.
No to sobie kupisz wycieczkę jakąś.
Nie mam urlopu. Słuchaj, moja praca polega na tym, że wydzwaniam do ludzi. Ale teraz nie mogę wykonywać swojej pracy, bo zadzwonił do mnie jakiś debil.
Aha.
No No to się wyłącza.
No to się wyłącz. No, cześć.
A panienko, środek tu. Uważaj, cały honor Koszalina na tobie. Czy panienka wie, dlaczego w Ameryce, w Niemczech, w Japonii, w Kanadzie nie ma wielkich pomoców świątecznych orkiestrów?
Jestem daleki od tego, panienko, wiesz czy nie? Nie, to ci powiem, bo tam wszystko w tych krajach do szpitala kupuje rząd. A pamięta panienka? No. Tego są, a nasze rządy przechodzą na orkiestrę. 22 lata minister idzie, strugo małolata w pozo, dozo, witka, nara, jo, jo, jo. I sobie wyobrażacie, że dla ministra najważniejsze są dzieci, ale te na galeryjce z tablicami, ile pieniędzy już wpłynęło. I tam minister patrzy, o, już mamy 20 milionów, jo, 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 jo. Już mamy 40 milionów, mówi minister. Będzie co dzielić. Do Śmiechowic wpadłem ino na godzinę, na godzinę ino po to za granicą. I zostałem w Śmiechowicach dłuższą chwilę. Całe życie przyszło tkwić mi w Śmiechowicach. Byłem głupi, bo tak dołem się zaskoczyć, że przy sobie miałem ino na napiwek. A gdy bieda mi zajrzała prosto w oczy, uśmiechnąłem się i zapytałem dziewek. Uwaga, co mnie tu trzyma? Co mnie tu trzyma?
Co mnie tu trzyma?
Co mnie tu trzyma?
Co mnie tu trzyma?
Co mnie tu trzyma? Ino klimat i świata. Będziemy was pamiętamy z milion lat. Źle nie było. Źle nie było, lecz nie zawsze tak do śmichu. Czasem śmichu było więcej niż herbaty. Za pieniądze pożyczane od kolegów budowałem mały dom na duże raty. Gdy mnie pytasz, kiedy skończy się ta chwila, gdy mnie pytasz, kiedy znowu cię odwiedzę, ty chcesz wiedzieć, co mnie jeszcze tutaj trzyma. Ty chcesz wiedzieć, a ja wiem, co odpowiedzieć.
Tu praca wre, każdy kręci się. Tę wielką moc wykaże się, nim przyjdzie noc. Na tabletach szczury śnią, wykończone długim dniem. Wkrótce start i pełna moc.
To w której partii był pan najdłużej? Najdłużej w PZPR-ze.
Interesowania na przykład.
Zainteresowania. Właśnie ostatnio się interesuję troszkę trunkami, bo kurczę, zastanawiam się, co tam w tym biurze europosła wstawić tam do tego barku, bo tam różni goście zagraniczni będą przychodzić.
To ja myślę, że coś tradycyjnie polskiego, może żubrówkę.
Ale żubrówka to już nie jest Polska.
Jak?
Już markę sprzedali i to, i produkcję.
Jak to sprzedali? Komu?
No rosyjski biznesmen kupił. To pan nie wie?
Rosjanie kupili żubrówkę?
No tak, no.
To który z tych alkoholi jeszcze jest nasz? Prawdziwy, polski.
Denatura.